Siemanko, Stan Retro z tej strony, witam na moim kanale. Dzisiaj prezentujemy e, zakupy z Fleetwood. E, e, dos, dosłownie, dokładnie samą muzykę kupiłem, cała torba wywalona. Jest to e, zakup z charity shopów, ze sklepów i e, z bazarków. No jeszcze chyba Carbut tam był, tylko nie pamiętam, czy to już ułożyłem do drugiej torby, czy nie, ale dobra, nieważne. Mo- może się znajdą, to wam powiem, które, które po prostu y, płytki kupiłem y, w tym, y, w, na Carbucie. Pierwsza Blackalicious Blazing Arrow. Y, nie znam tej. O, poszło się walić płytka na ziemię, na łóżko raczej. Y, nie słuchałem, gdzieś to widziałem tą okładkę y, z tym, z tym łukiem, ale nie jestem pewien, e, jaka to jest muzyka. Przekonamy się. Coś nowego warto posłuchać, może mi wpadnie w ucho. E, następny Tom Jones. No, kto nie zna Tom Jonesa, Toma Jonesa. E, Help me make it through the night. Płytek nie będę pokazywał z spodu, bo wszystkie są w dobrym stanie, e, nieporysowane, bo jak są porysowane, no to oczywiście nie biorę, bo nie będę słuchał muzyki, która skacze. E, następny Tom Jones. Toma Jonesa lubię, więc, więc zawsze jak widzę Toma Jonesa e, traki, płytki, czy winyle, czy jakieś kasety, zawsze biorę. No to, to akurat pokażę. No nie ma ani jednego śladu, no nie ma rys, no po prostu kompakty z muzyką nie warto kupować z rysami, bo kiedyś miałem Metallikę, no to skakała niestety. E, płytka, ścieżka. No i musiałem kupić inną. E, Phil Collins, Hits. Tą płytkę chyba już mam, o ile mi się dobrze wydaje, ale będzie na wymianę albo na sprzedaż. Abba, Abbatastic. Też w super stanie płytka. Honey, honey, honey. Eee, tu mamy The Best of Rod Stewart. Rod Stewart też jest popularny piosenkarz, więc większość osób, które mają do czynienia z muzyką, znają Boba Stewart, Boba, Jezus Maria, co ja pieprzę, Roda Stewarta, Boba, Bob, The Greatest Showman, tele, y, kurna z tym, mówię, nie z teledysku, tylko z musicalu. Yy, prawdopodobnie wszystkie te ścieżki były w filmie.
Hugh Jackman oczywiście, no nawet spoko zaśpiewał. Dobry ma głos. Jako, jako na aktora przystało. This is rock and roll. Rock and roll. Uwielbiam. Więc dobra, już miałem nie pokazywać. No wszystkie płytki w dobrym stanie, bez żadnego śladu, rys ani uszkodzeń, więc ee, co my tu możemy znać? Coś z tego? Mm, chyba nikogo. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj kupiłem. E, aha, ceny były funt za cztery, więc jak dwadzieścia pięć pensów, to ja zawsze w tym sklepie biorę te pudełka podwójne pod PlayStation gry na jedynkę PlayStation jeden, podwójne case'y warto brać, niepopękane, to się sprzedają około siedemdziesiąt złotych, więc dwa funty za pudełko do PlayStation jeden, jakieś gry, no to po dwadzieścia pięć pensów biorę. Tu jest następne też na cztery płytki, na cztery albo dwie, Final Fantasy czy jakieś tam gry można sobie rzucić jako zastępcze pudełko. Fajne, niepopękane, nieuszkodzone, więc zawsze biorę. Eee, dobra, idziemy po kolei, nie, będę, nie będziemy grzebać. Muzyczka Spidermana, dwójka. Dwójka, tak jest. Niestety szkoda, że nie ma e, okładki. No ale może mi się trafi kiedyś znowu jakaś płytka. Albo sobie wydrukuję. No to jest Charity Shopu, Give Date. Więc wszystkie ścieżki mm, z filmu Spider-Man dwa są. Więc do kolekcji. Z jedynki też mam, z trójki też mam. A teraz akurat dwójka mi się trafiła. Kenny Rogers. Kenny Rogers akurat kupiłem to dla case'a, bo jest super, w super stanie. Eee, tu też są cztery płytki, więc kumplowi dam dyski. On lubi też muzykę, więc dam mu te kompakty w jakieś pudełko zapasowe, a ten double case sobie zatrzymam. Na gry PlayStation oczywiście. Michael Bublé, Crazy Love. To akurat będzie dla mnie. Lubię go słuchać, fajny gościu jest. Historia była taka, jak na koncercie gadał z Polką i dał jej zaśpiewać i Polka się wykazała. Miała piękny głos. No i co? I stała się dzięki temu słynna. Eee, Tom Jones Greatest Hits. Kurna, super. Uwielbiam gościa. Do kolekcji. Też Charity Shopu.
Następna płytka. E, to akurat zauważyłem, to od razu brałem. Nie wiedziałem, co to jest kompletnie, ale jest C D I. C D I, Keter jakiś, Philips C D I. Myślałem, że to jest gra, a mam parę gierek na C D I-a. A to jest jakaś muzyczka, ale to Infogamer czy gra? Peter, Infogamers, Infogames, Games, Gamers. Nie, widzicie, no. A nie gra, to nie gra, to jakaś muzyczka. Dobra, nieważne. Yy, pewnie case'a będę miał na, yy, na jakąś zastępczą grę czy coś. Elton John, Songs from the West Coast. Do kolekcji. Czemu nie? Za dwadzieścia pięć pensów to ja kurna kupuję bez mrużenia okiem. Razor Light. Razor. Razor Light. Już tak kurna po angielsku powiem. Też nie znam tego zespołu, ale wziąłem. Jak dwadzieścia pięć pensów, to czemu nie? Posłucham sobie w aucie. Johnny Cash Live. Superowo, superowo. Johnny Cash jest dobry, znany, słynny, przebojowy, więc bierzemy. Rod Stewart, znowu, a to akurat Merry Christmas Baby, jakieś świąteczne piosenki czy coś. Winter Wonderland, White Christmas, Blue Christmas, tak, świąteczne przeboje, więc święta niedługo i będzie to załączone na jakimś świątecznym, e, świątecznym obiedzie, czy jak się będzie jechało z pracy na święta. Czemu nie? Rod Stewart. Świąteczne traki bierzemy. Dobra, e, następna rzecz to jest kurna w torbie. Akurat to chyba było w, we Fleetwood. E, tak, we Fleetwood? Nie, e, to było e, w Charity Shopie takim gejowskim, można powiedzieć. E, Rainbow, Rainbow Charity Shop. Jak widzieliście na nagraniu, pokazujemy torba na dół. Tak więc dobra, przedstawimy pierwsze filmy. Aladdin Walta Disneya w kartonowym sleeve'ie, specjalna edycja. Nie mam, a lubię kolekcjonować filmy, bajki Disneya, więc jak najbardziej bierzemy.
G I Joe The Movie, The Real American Hero. Czemu nie? Komiksy miałem z G I Joe. Kreskówki G I Joe z bratem zawsze oglądałem i Transformery, więc wziąłem. No, upaprało mi się kurna łóżko. Niestety, ale wybaczcie, trochę tak sprzątnę na szybko. Robbie Williams, Swing When You're Winning. O, prawie płytka mi wypadła. Fajny case, taki czarny. Jeszcze takiego nie widziałem. Ale płytka w dobrym stanie. Robbie Williams do kolekcji mamy, bo tam cztery czy pięć innych. I to będzie szósta płytka. Następna to Revenge is Sweet, Crypt Ex-Kohan. Nie wiem, co to jest. Nigdy nie słyszałem. Tu, jak mówiłem, w sklepie jakieś dwóch raperów. Cholera wie, co to jest. Płytka, fajny design. To nie jest żadne porysowane czy coś, tylko tak po prostu design taki jakby wydrapał nożem coś, napis. Tak więc posłuchamy sobie. Ciekawe, co to jest. Jakie to ma brzmienie. Will Young, osiemdziesiąt pięć procent proof. Will Young nie jest tu mój jeden z takich ulubionych może piosenkarzy, ale Will Young jest popularny. Na wymianę, na sprzedaż, może jako prezent, czemu nie? dwadzieścia pięć pi. Nawet nie dwadzieścia pi, bo ja to kupiłem e, z filmami, więc trzydzieści, sześćdziesiąt, dwadzieścia, dwadzieścia, tak. A te funta, czyli dwadzieścia pięć pi. Wziąłem cztery kasety. Pierwsza do gry nogami, ty świetnioku. The Best, Dean Martin, Andy Williams, Nancy Sin Sinatra, Frank Sinatra, Aretha Franklin, Nat King Cole, Dusty Springfield, Tom Jones and Friends. Więc kaseta do kolekcji. Następny jest The Shadows twenty Golden Greats. Słyszałem, ale nigdy nie słuchałem. Shadowsy mogą być do kolekcji. Carpentersów już mam mnóstwo, włącznie z winylami i parę C D-ków, tam z trzy cztery mam do kolekcji. No i oczywiście one and only Tom Jones, The Complete Tom Jones. Toma Jonesa lubię, więc jak najbardziej w fajnym stanie kaseta, więc Przygarniamy. Dobra, teraz sobie będę zarzucał na lewą stronę te płytki. A to jest co? Aha, ostatnia torba. To było... Gdzie to było? Eee, aha, to było w sklepie takim, jak to się mówi? Eee, kurde, nie charity shop, tylko taki lumpex. Lumpex z ubraniami, z płytkami, z grami. Taki u nas popularny, popularne lumpeksy też były. Więc czekajcie, wiecie co? Może sobie wyciągniemy pierwsze filmy D V D. Filmy D V D wyciągniemy, bo to i tak się będzie walać, bo te C D-ki z muzyką są ciężkie, to się będzie obalać non-stop. E, filmy cztery za funta i e, muzyka też cztery za funta, więc aha, to było osobno. To, jak pamiętacie, e, na Karbucie gra zgarnięta za dwa funty do kolekcji, bo jej nie mam w super stanie, więc tu mi się jakoś rzuciła ta gra do kompaktów. No i mamy cztery i cztery po funta czwórka. To będzie Robocop, taki knock-off, bo to nie jest oryginalny Robocop, tylko jakiś taki, nie wiem, wytwór cholera wie czego. Więc Dark Justice, Robocop Dark Justice. Oglądniemy, czemu nie. Resident Evil to było y, sklep obok. Też, y, nie, tak. To y, to dwa Residenty, y, Thor chyba i to nie, czy Robocop, nie, te te cztery były w jednym sklepie, a te cztery były w drugim sklepie. Więc dobra, Robocop, Thor, Marvel Ragnaroka. Wszystkie Thory mam oprócz tego, więc kolekcja cała prawie. Resident Evil, no, no co, no nie mogłem opuścić, mam, mam, ale wziąłem. W super stanie, bez żadnego śladu. Mila Jovovich, Resident Evil, mój ulubiony film, to znaczy jeden z moich ulubionych filmów y, o mojej ulubionej grze. No, tak mogę powiedzieć. Resident Evil Apocalypse, też w super stanie, bez żadnego śladu. Też mam, ja mam wszystkie D V D-ki, wszystkie Residenty i jednego Blu-raya mi tylko brakuje jednej części. Ale się wkurzę, to pójdę na eBaya i kupię. Eee, Spider-Man trzy z fajną taką kartonową obwolutką. Specjalna edycja z dwoma kompaktami. Special, special features. Więc do kolekcji jak najbardziej.
Terminatorek trzy. Mam y, Terminatora trzy, ale w, w hitach, tak jakby y, druga, druga edycja. A tu jest oryginalna, taka fajna edycja z dwoma dyskami. Jak najbardziej do kolekcji. I love Arnie. Monster High Haunted. Mam chyba z sześć siedem Monster High'ów. Nie wiem dlaczego, ale ten tytuł jest drogi. dwa, trzy, cztery funty chodzi za każdy odcinek, więc dwadzieścia pięć pensów. Zarabiam dwa trzy funty, czemu nie? E, Collector's Edition Sin City e, Recut Extended, super stan. E, jak widzieliście na filmie, e, dysk drugi, e, Recut Extended, e, dysk był w środku, ale nie było filmu. Ja kupiłem film osobno jako dodatek, można powiedzieć, tam dwadzieścia pięć pidałem. No i wyciągnąłem, włożyłem do środka, a babce powiedziałem, a tam obudówkę niech pani wyrzuci, bo mi nie była potrzebna, więc skompletowałem po prostu film, film, no, zestaw cały, nie? Dobra, a to wyciągniemy tą reklamówkę całą. Tu nie ma nic, nie ma nic. Dobra, no to jedziemy. To też, kurna, wysypiemy. I ciul. Pierwsza płytka Take That Progressed. Fajna, fajny design. Ciekawy. Tu jest tylko znaczek Take That i tyle. Więc do kolekcji nie mam tego. Vita. Westlife, Coast to Coast. Nie jestem wielkim fanem, ale znany zespół. Można powiedzieć boy band, boy band? Boys band. Boys band, czy jak to się tam nazywa. Celine Dion, no kurde no. Kto nie zna Celine Dion? Piękny stan. Tej płytki nie mam do kolekcji. Uwielbiam jej głos. Ona jest po prostu po śmierci Whitney Houston to chyba jest najlepszy kobiecy głos na świecie. E, następny Take That, Beautiful Life chyba, tak? Beautiful World. No, ciupłem się trochę, ale płytka jak najbardziej w super stanie.
Tu oczywiście trzeba pozdzierać wszystko, podklejać. E, następna płytka e, Scissor Sisters, tada! Więc do kolekcji super rzecz. Fajne, fajne są piosenki tego zespołu. Bardzo fajnie. Następna płyta to Madonna. Mam chyba z trzy Madonny. O, pudełko do wymiany. E, ale tej, tej, można powiedzieć, części tego albumu nie mam, więc jak najbardziej do kolekcji Szluz. Tom Jones, Reload. Tom Jones jak najbardziej. Tu już pokazywałem, mówiłem, ciekawy design. Dużo się e, nie wykosztowali. <laughs> No ale ciekawie, ciekawie. Fajne. Tom Jones lubię, więc do kolekcji. Usher. Tego Ushera chyba już mam w samochodzie. Pęknięte pudełko. Trzeba wymienić i wystawić, więc kto lubi Ushera, to na pewno kupi. Kolejna płyta, kolejna Celine Dion. Live in Paris. O, to dobry, dobry koncert był. Więc też płytka w super stanie. Zarąbiście do kolekcji. Następna płytka, następny Rod Stewart. Tu widzę dwa dyski. Nie? Czy tak? Tak. Jeden dysk. Dysk, płyta, może nie dysk. A widzicie, to jest zaklejone, kurde. Jak jest zaklejone, to się nie dostanę do, do drugiego spodu. Proszę bardzo. Jest. Trójka, czwórka, czyli jedynka, dwójka. Gdzieś są jeszcze do zgarnięcia, więc będę szukał. Dobra. Czemu nie? Eee, następna, następna płytka. A, tą do spodu weźmiemy, bo to jest jakaś też naklejka z numerem, cholera wie. Po co to tak naklejają? Eee, Dajdo. Dido, Dajdo, jak to ludzie mówią. Dajdo. Też super stanie. Bez żadnego śladu. No i co? Do kolekcji. Piękna sprawa. Kolejna płyta. Cliff Richard Wanted.
O, pudełko rozwalone. O, płytka rozwalona. Coś luzy ma strasznie, czyli pęknięte albo nie to pudełko. No trudno, dobra. Pomyślimy, zobaczymy. Pudełko naprawimy. Kolejna płyta. Robbie Williams, I've Been Expecting You. Też fajny design płytki. O, dwanaście ścieżek. Do samochodu sobie wezmę. Fajnie się Robbiego Williamsa słucha w samochodzie. Eee, widzicie? Chyba jest to jedynka i dwójka, czy dwójka volume dwa. Czyli to idzie do tamtego, czy nie? trzy, cztery. Chyba tak, nie? trzy, cztery, dwójka i jeszcze jedynka mi została do kolekcji. Czy to jest tej samej edycji jakby, czy nie? Times Goes By, Greatest Songs. Nie, to chyba inne. Inne wersje, ale nieważne. Ważne, że jest Rod Stewart i dobra muza, naprawdę dobra muza. Scissor Sisters. Znowu. Już tą płytkę mam, ale za dwadzieścia pięć pensów. No, ma tu trochę ślady. Ta moja wersja jest o wiele lepsza, więc na sprzedaż będzie. Tylko trzeba sprawdzić, czy wszystkie ścieżki, wszystkie traki chodzą przez te rysy. Westlife, Where We Are. Westlife też jest, też jest dobry, też lubię słuchać. Ale nie jest takim moim zespołem, za którym się uganiam i kupuję ich płyty, ale dobry klimat. No i co, no kurde. Tyle się uzbierało w cholerę tych płyt, co? No, co mogę więcej powiedzieć? Będzie słuchania chyba przez pół roku tego. <laughs> Dobra, nie będę już przedłużał. Pokazałem, co miałem pokazać. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Moja prezentacja płyt z muzyką. Dajcie znać, jakie zespoły czy wykonawców lubicie, które albumy posiadacie i co sądzicie o zbieraniu, kolekcjonowaniu kaset audio, takie jak te. Czy macie jakieś w kolekcji, czy jakieś ulubione zespoły, dajcie znać. A niedługo będę prezentował swoją kolekcję kaset audio z Iron Maiden, więc dzięki bardzo. Poproszę jakieś komentarze, łapki w górę albo w dół, to zależy od Was. I to by było na tyle. Rozłączam się. Stan Retro Was żegna serdecznie. Trzymajcie się. Hej, hej.